To jest seria, w której będę walczyć bez żadnych zasad. Co każdy odcinek do moich przeciwników dołącza nowa osoba. Każdy z nas ma swoją specjalną broń, a system walki jest totalnie zmieniony. Jeżeli zginę, to seria się kończy, bez wymówek. A to oznacza, że seria może skończyć się dosłownie za chwilę. Mój dzisiejszy przedmiot to podniebny miecz, który pozwala mi tworzyć własną chmurę, po której mogę chodzić. Dareku ma trupią kuszę, która tworzy aurę zatrucia po wystrzale. Mielcar ma młot golema, który pozwala mu podskoczyć w górę i stworzyć falę uderzeniową.
Ej! Ucieka, ucieka, ucieka. Dawaj go, dawaj go.
Dostał hita już. I ping-pong.
No ale...
Kurde, ale leci.
<laughs> Ej nie, bo wy jesteście tacy No nie, ej nie, nie. Ej, ale... Nie, ej chłopaki, ej nie,
Ja dzisiaj mam psu większego spocucha, ty wracasz
Dawaj,
chłopaki,
na mnie.
dawaj, dawaj busa, dawaj busa, dawaj busa.
nie.
Boostuj mnie.
Nie, nie, żadne, nie walicie
Ty mnie boostuj, dawaj.
Ale...
minemosów żadnych. Ej, chłopaki, ustawiamy to jednak.
Dawaj, dawaj.
Ej, ustawiamy to jednak, nie bijcie mnie.
Stawiaj dźwignię, stawiaj dźwignię.
<laughs> Jaką dźwignię?
Klepiemy go w klatce, dawaj, dawaj, dawaj. Nie no, dobra.
Ej, kiedy brat nam mówi, że mamy być poważni, każe nam przestać być sobą. No. Okańks.
Nie, nie, proszę, zamknij mordę.
<laughs> Ej, on skoczył gdzieś.
Ej, gdzie on wlazł?
Tylko tutaj w dół, patrz, kompas tutaj w dół skręca.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, ale to jest głębokie.
Pochodnie. Ej!
Ej, creeper! Ło.
To jemu, to jemu, to jemu, to jemu. Tam, nic, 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 tu, za ścianą, za ścianą, za ścianą.
To jest, to jest, to jest!
W dół?
Tylko gdzie, gdzie? Czekaj, czy... Co? Tam gdzie? O kurde!
Dzień dobry. Czy tam pobrać podatki z ciebie?
Jak tyś go znalazł?
Nie, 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 nie!
No, Melcar się boi podatków.
Mlecar, jak tyś go znalazł?
O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże.
Ej, ja nie wiem, ja zgubiłem moment, w którym ty go znalazłeś.
No dobra, jak uważasz.
No i co? Ej, bo ja stąd nie wyjdę.
Czajnik. Ej, czemu on ma miecz? I czemu wsadził mi...
Nie.
Dawaj go, dawaj go!
Jest! No i co?
O, dobra, podnoszę, podnoszę się, podnoszę się!
Ej, podnieś mnie, podnieś mnie!
Nie, zostaw go! A dobra, walnął mnie i uciekł. Ha, frajer, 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 dobra, idziemy go nawalić.
Haha, ale łatwo. Dobra, lecimy. Mam pół serca.
Niech mlecz będzie z tobą.
I nie mam żarcia.
Dostał w czapę.
Ej, jestem głupi, mogę to skończyć tam i teraz.
Ale daj mi trochę, podziel się.
Dobra, gonimy go.
Czekaj, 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 czekaj.
O, to działa! Oj, nie działa. O, działa. Dobra, okej. Dziwne to trochę, ale trochę się nauczę. <laughs> On być pewnie obsrany cały latam co na tym. No tam Darek poleciał. Dobra, dzisiaj mam miecz chmur. Kurczę, ostatnio miałem tą przewagę, że mogłem się podnosić, nie? Jeśli oni teraz mogą się podnosić, z tym będzie problem mega. Aha, bo... Aha!
Hejka, hejka, hejka.
Aha! <laughs> Friku, stary, zostaw mnie.
Co tam u ciebie? <laughs> Co tam, koleżko?
Ej, ale nie, ustawiamy to chłopaki, ustawiamy to chłopaki, dobra?
No dobra.
No co?
Ile ci zadało? Ile ci zadało?
Za mało. O, patrz, ja umiem latać! A!
A pato, pato, pato!
To?
Widzisz? O kurde, dobra.
To! Przecież to jest insane!
A ty na drzewie jesteś, co się tak ukrywasz?
Nie chcę się...
Leszko. Łup, o nie, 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 nie. Dobra, na szczęście full damage'a nie mam.
Dobra, może trochę tutaj przegiąłem, jeżeli chodzi o item, który ci dałem. A gdzie jest Drake?
Zniknął.
Ty, Drake cię zostawił, poszedł na PDD party.
Bo ten kompas jest kurwa z temu!
O, wrócił!
<laughs> Obrócił. Ej, bo ja mam...
Dobra.
Ej.
Kurde.
Ej, a pokazać...
O, elo.
Ej, wiecie co? Trochę elbozo, bo ja umiem latać.
No.
Wow!
No, nieźle latasz,
Co?
Wow!
zarąbiście latasz, kolego.
Ale...
Co on zrobił?
Dobra, fall damage nie
Nie widziałem tego.
Spadł.
działa, jak go używam.
Ogólnie tego nie widziałem, bo mnie totalnie nie interesuje ten Kainx.
Dobra. Co jest?
O kurde, prawie się zabij. Znaczy, mam fulla.
Na pewno.
No.
Jestem przekonany, że masz pula.
Nie wątpimy w to, idziemy ci...
Ej, to jest całkiem imponujące, jak
No,
Tam na rok.
bardzo bezużyteczni jesteście.
bieda.
Okej. Ej, tam są beczki, Mielcar, rezygnujemy z niego? Beczki są tam po prawej. Ty, cię nie pozwalaj. No, ty se lataj, a ja tam idę po beczki moje. Może jedzenie będzie więcej.
Na szczęście jest slow falling, jak się to ma.
Ją. Żelazo mam.
Okej, to lipa. Dobra, jak dobrze jest slow falling. O, dobra. A ale gdyby nie ten slow falling, to seria by się skończyła tak by the way. Ale oni są trochę useless, w sensie jakby... Ostatnio podjąłem ten błąd, że próbowałem za dużo się z nim bawić. No i on też miał przewagę z tym, że nie ogarniałem, jak się bije w tym PvP. O, dobra. To, że mają żelazo, oznacza, że będą mieli tarczę. A tarcza nie jest niczym dobrym. Przynajmniej jak chodzi o mnie. Bo Mielcar jest dobry, jeżeli chodzi o shielda, nie? I w tym jest problem właśnie. To jest w ogóle ta sama mapa co ostatnio. Chyba ostatni raz w tej serii. Znaczy ostatni raz, bo jak zginę, to koniec, a jeżeli uda mi się to wygrać, to no wiadomo, weźmiemy sobie kogoś innego, jakąś inną mapę. Dobra, oni się stakują. Postaram się jak najbardziej zdobyć jak najwięcej seta, póki ich nie ma, bo póki ich nie ma, to będę miał po prostu przewagę taką, że... Oj!
Stęskniłem się za tobą, wracaj.
<laughs> A gdzie masz swojego kompana?
Zaraz przyjdzie.
Ty no wiedziałem, że będziesz miał tarczę.
Zbieraj itemki.
A zbieraj temki, ja mam wrażenie, że odbiegł od ciebie bez słowa, nie? Ale to może mi się tylko...
Nie, porozmawialiśmy sobie.
Ty, ej, a... Aha, dobra, jasne. Bo...
To była bardzo fajna gadka. Ale wełnę tak tracić.
Nie wiem. No po co mi wełna? Mielcar, pokażę ci sztuczkę?
No.
<laughs> Patrz to, friku. Nazywam to Krokodilo Bombardilo.
No i co to robi?
No, chcesz się dowiedzieć?
No, chcę.
Chcesz?
To tak, chcę się dowiedzieć. Chcę.
No to czekaj. Ale nie mogę, bo to musi...
Mhm.
Wstydzę się, jak jesteś blisko, musisz odejść.
Wydaje mi się, że to nie jest dobry argument. Zostałem po itemki.
Tak, a dobra, ja go idę ogólnie nawalić.
Nie lubię menaży, chyba że z tobą. Nie palę.
Nie palę, chyba że to.
To.
No i dobra, przesadziłeś.
Oj.
Dobra, czekaj, odsuń się, odsuń się.
O kurde, ten kombat.
O, sorry. Dobra, dostał, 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 dostał.
Mam serduszko jedno.
Wow, co jest?
Uhuhu.
Dareku, zaraz chyba będziesz musiał zostać podniesiony.
Ta.
No ktoś go podniesie w przeciwieństwie do ciebie.
No, to jest trochę prawda. Dobrze.
Nie ci stareczek!
Podnieś mnie.
Giniesz.
O kurde.
Nie, car. Ej, bo tu creeper podszedł.
Poczekaj, zaraz cię podniosę, zaraz cię podniosę.
O nie, ej, zombie mnie, Dima. Zaraz, dobiję cię, stary. Nie ma szans, że ty przeżyjesz.
Zostaw go, zostaw.
Nie. Nie mogę ci sięgnąć stąd.
Dobra.
Oj. Ja pierdolę, co on robi?
Ej.
Polska, Afryka, Afryka, Polska.
Ja pierdolę, z kim ja się zadaję.
Po tego parpocla. Ej, Mielcar, patrz tam. Widzisz to?
A. Widzę.
Tak, w tym są złote gacie.
To... Dobra, to ja lecę po to.
No. Ale że złoty, że oszczany?
A ty leć po niego. A to jeszcze?
Nie!
Nie, no.
A jesteś tak bezużyteczny, że to aż imponujące.
Nie!
Czy ty się wywaliłeś?
Nie, ja go odciągam skutecznie. Lutuj tą beczkę, Mielcar.
Czekaj, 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 pomogę ci, pomogę ci.
Robię to dla ciebie.
Gdzie wy jesteście?
O nie! Wiedziałem, że Mielcar będzie na plecach.
No siema. Czekaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No, no.
Dobra, mam się dobrze. Przeżyłem, zjadłem.
Jak ci mam zbić tarczę?
Nie da się.
Mam serce. I to jedno.
Oj.
Jak w realu.
Oj.
Dostał. Drzwi PvP.
Młot.
Ale one nie działają.
Ale on nie umie ich używać. No coś nie umie ich używać chyba.
Kill issue.
Oj. Oj, dobra. Przeżyłem.
Aha. I co zamierzasz?
Oj.
Hej!
No, błotki się skończyły.
No bez chmurek jesteś nikim. To mam dać?
Strzały, strzały, bo to
O, dobra, dobra.
Czajniks!
Ty no nie gadaj, że ty na mnie lecisz tako. Oj.
Cześć.
Sam jesteś tako.
Cześć.
Pójdź tam.
Kebab lepszy.
<laughs> Patrzę. Co?
Dostał.
Ile serc z tego dostałem?
Wystarczająco. Nie.
No.
Za mało chyba.
Nie.
No chodź. Palimy cały las.
O kurde, no chmurki.
Kurde.
Czy to ta chmurka ekipy?
Sorry, jestem ateistą. Jestem ateistą, neguję twój byt, pozdro.
Ej, powiedziałeś N-worda.
<laughs>
Neguję!
Ej, wkopuję się, no, kopularz.
Tobie tylko czarne myśli. Kopuluję?
No nic. Nieważne. Chciałem, żeby było śmiesznie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby go gonić.
Czemu?
Nie mamy jedzenia.
Ja myślę, że ciry dostanie. To będziemy mieć zaraz.
Skąd? Ja nie jem kamieni.
<laughs> Co to było? I to było żałosne, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Czekaj.
Ej, Lauki, to było żałosne. To ma rację.
Weź rozkop to na dole.
Ej, nie, ty będziesz do mnie kuszą strzelał.
Nie, mam anime muzykę w tle.
Ej, ty, mam nadzieję, że tego nie będzie na powie, bo inaczej anuluję ciebie.
Na jednej ścieżce, no, a nie, chyba nawet nie mam ścieżki ze Spotify'em.
Dareku, jeżeli... O! Jeżeli przyślesz mi złego powa, to publicznie wycieknie klip o nazwie Woreczek, wiesz, o który mi chodzi.
Ja on spadł gdzieś.
A ja nie wiem, który to jest o nazwie woreczek i na swoich klipów.
Dobrze wiesz, który udajesz.
No nie wiem, ej Legi, a powiedz teraz off camera.
Dobrze.
Nie, tylko nie woreczek.
<laughs> Ja pierdolę. Myślę, że jak teraz udało mi się od nich trochę uciec, to będę mógł ogarnąć sobie seta i też, no, nie dealuję. A?
Słyszę go, ej, słyszę go, słyszę go. Kopię, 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 on kopie, kopuluje.
Lecę, lecę, lecę.
A to jest bez sensu, muszę komentować, a wy możecie siedzieć cicho.
Czemu?
Mówię do widzów, no?
Gdybyśmy byli cicho, to byś nie wrzucił tego filmu, byłby za nudny.
No to w sumie prawda, nie?
Czemu?
Czemu?
Bo Kainx nie umie w content. Bo ty nigdy nie grywałeś Manhuntów, ja rozumiem, ja rozumiem.
Nic nowego.
I szanuję. Widzę nick, pod nami, pod nami, pod nami.
Nami?
Mam go!
Okej,
Dostał wciry. Czemu to go nie zatruło? O, jednak zatruło. Dobra.
Idę z młotem.
Tak, chyba ci coś szczypie z tym trapdorem.
Szczerze.
Na szczura.
On na szczura się kopie jak coś.
Ojej.
Czekaj, robię tak. Zamknij go.
No.
O.
Gdzie on teraz poszedł?
W lewo. A jednak nie. A może? No to mówi.
Ja
Bo ja nie wiem, gdzie on się przekopał kompletnie. Tam.
Chłopcy!
Ty możesz teraz nie mówić jak pan Stasiu spod przedszkola?
Chłopcy!
L. A i on jest na górze.
To kopiemy żelazo na sety.
A w sumie rel.
Car.
Idzie im świetnie, ale mi idzie gorzej. O, się lekko zestresowałem w tamtej kopalni. Już bałem się, że będzie po mnie, no ale przetrwałem, tak? Wydaje mi się, że to jest ten moment, w którym będę miał trochę luzu, ale to jest taka cisza przed burzą. Ten miecz mnie... Aha, ten miecz mnie przyspiesza, a ja za nimi latałem z siekierą. Super. Już widzę, jak krzyczy się w komentarzach. Ej, czemu nie użyłeś siekiery? To jest ustawka. Naprawdę wspinałem się tutaj tylko po to. Dere, dere, dere. Naprawdę ciężko się z nimi walczy, jak jest ich dwóch. Jak jeszcze walczyłem jeden na jeden, to było całkiem Aha, diamenty ma.
Car.
No chyba cię...
Monte snack, you are black. <laughs> Niech on nie przegląda tego powa, błagam.
Bez kitu, jak on to będzie widział. Pozdrawiamy.
Kainx, jesteś gejem.
Patera. Ale będzie freak out na czacie.
Nie mogę tego wstawić, bo jakby dostanie bana, nie? To wiesz, my go tutaj trzymamy w rydzach.
A. Czekaj, warto w ogóle brać wiatr... Chyba wezmę wiadro lawy. Będę tym dzieciaczkiem denerwującym, który po prostu chodzi i cię podlewa lawą.
Ja już mam na całego seta ogólnie, zaraz sobie craftuję.
Już masz? Naprawdę?
No już mi się przepala.
No dobra, ale ja mam za to dwa wiadra.
Może ogarnąłbym sobie enchanty. Jakbym się zenchantował, to może miałbym o wiele większe szanse na nich. Enchant brzmi jak strategia. Proszę, żeby to coś było. Dobra, oj. Nie ma słabego lootu, tak szczerze. Uuu. Dobra, no to chyba następna destynacja kopalnia po prostu, co?
A patrz ten serwer na Ubuntu.
Nie, to. Czekaj, zrobię achievement. O!
No dobra, no zaraz przyjdziemy do niego, to mu wpięty pójdzie. Jednego diamenta znalazł, się chwali.
Ale patrz, on teraz myśli, że jesteśmy Ancient City.
No. Tak, zgubiłem cię. Zaczekaj!
Czekam. Plan jest taki, że musimy zdobyć dużo jedzenia.
Mhm. Zapalniczkę sobie jeszcze zrób. A nie, to masz lawę, dobra.
Po co?
Dwa na enchant jeszcze pójdą, to zostanie mi 5. Co ja mogę z 5 diamentów zrobić? 5 diaksów. Na co mi pójdzie 5 diaksów? <laughs> Co ty gadasz? Dobra. Ej, ale to chyba nie jest to samo, co oni mają. Przynajmniej, oby nie. Muszę znaleźć... Szukam teraz oczami lawapulki, żebym mógł obsydian zdobyć. Okej, Blast Prot. Nie ma lipy.
Chodź tutaj. Tutaj jest w miarę wysoko.
Wieczór!
Sytuacja jest daleka od idealnej, ale mogę z niej zrobić dobrą sytuację. Biorąc pod uwagę to, więc pyk. Nic dobrego mi nie wchodzi, jest świetnie. Mogę to enchantnąć? Mogę. Problem jest z tym, że oni mają lawę, nie? Ale ja mam dwie wody, dobra, to może jakoś się zbalansować. Ale oni chyba obydwoje mają lawę, więc... Ten jest jakiś taki szybki. Wydaje się być szybki, ma sporo HP. Może ten będzie git. No dawaj. O, myślałem, że miecz się naładował. Ale że myślałem, że koń mnie lubi. No proszę, proszę,
Hej!
No nie, no mój koń.
No co?
A gdzie masz Mielcara?
A nie interere? <laughs> Dzięki za wiaderko.
Nie wyrzuciłem ci wiaderka.
No ale wodę oddałeś. O, Kainx!
Nigdy więcej tak nie mów.
Well, well, well.
A.
Jest Mielcar! Uuu, ktoś tu chyba dostaje wciry.
O hej.
Ucieka, uciekałem go zaraz.
Jak zwykle uciekł.
Wypił coś, regenerację chyba. Albo...
Generacja. Ja to nic nie da.
Nie, strengtha by nie miał.
O kur... O! Nie ma? Na pewno? Mi to całkiem wyglądało na siłkę.
Nie wiem, nie wiem. Mi nic nie zrobił, tak ogólnie zero mi zadał.
No i łatwo.
No ty...
Ra, skibidi les ciebie.
No, zobaczymy.
No, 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 no dawaj, no.
No. No.
No.
No, no i oro masz.
No.
Byruj.
Amerykańskie czy jakie?
Brawo. Amerykańskie topka, szczerze, zjadłem w ciul.
No, najlepsze.
To jest mój ulubiony owoc chyba.
Absolutne kino.
Szczerze.
Ej, z czego ty mi walnąłeś?
Nie, tak szczerze.
W sensie kiwi też jest dobre. Kiwi ze skórką. Jedliście kiwi ze skórką kiedyś, błagam, powiedzcie, że tak.
Powiem tak, skusiło mnie zawsze tak wejść do sklepu, wziąć jedno kiwi, ugryźć i odstawić. Nie wiem.
Tak to nie mówię, ale jak miałem kiwi w domu ostatnio, spróbowałem ze skórką i szczerze, jak dla mnie nawet lepiej, bo się ręce aż tak nie brudzą, a ja nienawidzę mieć klejących rąk od owoców, nie?
No.
Bo tak, no. Tego kiwi ze skórką serio jest dobre. Włosy są faktycznie nieprzyjemne w jedzeniu, ale nie czuć ich tak faktycznie, bo kiwi oddaje ze skórką. Ja polecam każdemu jeść kiwi ze skórką.
A jadłeś kiedyś ten cytrynę ze skórką?
Jak ktoś nie lubi kroić. Nie, ale słyszałem, że dobra to jest.
Mhm.
Ale cytryna ogólnie to jest zajebiste, ten. To jest owoc?
No tak.
Owoc.
Ja rozmawiam z NPC-tami.
Owoc, owoc.
Winogrona są OP.
No, no proszę, zamknijcie.
No proszę, zamknijcie już.
Warzywo, pomidory lubię, ale co, ja muszę to głębiej się przemyśleć na to pytanie ogólnie.
Dobra, czekaj, bo rozpraszamy się.
Oj.
Co? Przecież dostaję wciry.
On nam tutaj ucieka.
Patrz, co się dzieje w tym momencie.
Ło.
Masz strzał jakieś?
Nie.
Jedzenia nie ma, bo krowy zabijam.
To jest ta chmurka ekipy, tak?
Jedzenia nie ma.
To jest ta chmurka ekipy, oj.
Tak, to jest ta chmurka ekipy.
To my ci zaraz burzę zrobimy.
Też ekipy.
Dostał!
Ekipa to nosi.
Ekipa ci siano skosi.
O.
Ale outplay.
Ej!
Nie, nie.
Co tu się odpaliło?
Najstarszy trik w podręczniku.
Najstarszy w stadzie! To Smurf.
Okej.
A Kainx i taki starszy. Kainx jest taki stary, że jest starszy od Papa Smurfa.
To by wiele tłumaczyło, no. Oj.
Ty, zostawił żarcie, ale nubek.
Frajer.
Dobre to jest.
Dobra, to jest jedna opcja. Muszę zejść w jaskinię po prostu.
Ej, nie ma go tu. On chyba nie słyszał mojego żartu.
Kainx, gdzie jest Kainx?
On nie słyszał mojego żartu o airfryerze.
Kim jest Airfryer?
No ty, bo ty latasz na chmurkach, nie?
Ej, on jest pod ziemią.
Airfryer. Wiesz co chodzi?
Tak, on jest gdzieś pod ziemią. Ty robisz cywilizację Śląsk?
Nie.
Po prostu wow.
Ej, to co mamy zaraz robić w takim razie?
Teraz jest kolejna scena w scenariuszu taka, że musicie dać się mi zabić.
Dobrze, ej, to jak coś, to my idziemy się dać zabić.
No dobrze.
Mhm, idziemy.
Imagine if ninja got a low taper fade.
Ale gitara. Ej, dobra, nie jest.
Kurde, Kainx, kupiłeś nam, nie wiem, jakieś kompasy systemu czy coś.
Nie, on po prostu jest pod nami.
No ty jesteś z temu.
No ale te kompasy mają wylew.
No i o to chodzi.
Super.
Tak, ogarnął wam takie kompasy, żeby dobrze działały. Już ciekawe, w której bajce.
Aha.
Tam.
Tam, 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 tam.
Tam, tam, tam. Nie za lasem, nie za rzeką, w małym domku niedaleko, gdzie wesoło skrzypią drzwi.
No i znowu na tej chmurce leci.
A, no nie, no.
Mówię, ekipa Freeza.
Nie mam strzału, shit.
Wziął sobie najlepsze itemki.
Bratku, masz młot, który może zrobić shockwave, a ty mi coś mówisz, że mam dobre itemy, bo mogę na chmurce chodzić.
Nam zostawił jakiś syf. O. Masz chmurkę ekipy.
Mam downa i gdzie moja taryfa ulgowa?
Oj, adios. Oj, kolejny w kolejce.
Dobra, widziałeś ten klacz? Widziałeś ten klacz?
No, obydwóch <laughs> widziałem, zrobiliście fall damage clutch.
Oj.
O.
Tak dla mnie spoko.
Czekaj.
To jest taktyczne, to jest tak... Zamurował mi wodę! Przypał! Dostał. Patrz, tego się nie spodziewa.
Nie.
Kurde. Jednak się spodziewał, shit. To nie było kanoniczne. Tak, jestem twardy, nonchalant jak
On jest nonszalancki.
I co ci to... I po co ci to było, co?
Gilgamesz.
No, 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 no.
Bye bye.
Dostał!
Bye bye.
Ej, ucieka nam.
Oj, nie rób tego. Jeszcze możemy to przegadać.
Ale on nie wie, że ja mam level 10 Rizu.
Jesteśmy pokojowi.
Dobra.
No, wyjdziemy w końcu z tych jaskiń.
Jestem coraz bliżej.
Nie!
Darek!
Miałem ghost wodę. Ghost wodę miałem.
Nóżki.
Nie, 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 nie! Kompas, kompas, kompas. Tu jest, tu jest, tu jest. Czekaj, nie walmy się do lawy. Proszę.
Załawał mnie.
Dobra. No nie, no wodę mi wziąłeś. Nie ugasimy się teraz.
Nie, to nie, to nie, to on, to on, to on.
Aha, na pewno.
Ja nie mam wody nawet.
Pali się, pali się, pali się.
Airfryer.
Dobra.
To byłem Minecrafta.
Lol.
Kurde.
Amator.
Ale to jest beznadziejny teren.
Jest na dole?
Chyba tak. Czekaj, czekaj, czekaj. Chyba go mam, chyba go mam. No nie, no w górę poszedł.
No może i lepiej, przynajmniej w końcu wyjdziemy z cave'ów.
No i ucieka.
Jestem kurwa głodny. Gdzie on jest?
<laughs> To smacznego.
Kurde, no zepsułeś.
Dobra, patrz, to jest Burek i Burek ci jedzie spuścić w pier... Znaczy ten.
Ale patrz, Darek jest takim... Jak ja, po tym, co ja ci powiem, to będziesz chciał bić Dareka Mielcar, nie? Jakby miałem z nim pójść na film Minecraft, a on miesiąc przed seansem, jak byliśmy umówieni od roku, powiedział, że ze swoją dziewczyną jednak idzie, czaisz?
No, dawaj.
Rok temu, rok temu,
O nie, nie, nie.
Rok temu tak było, no.
rok temu, rok temu.
Nie.
To ty się z jajka wyklułeś, chłopie.
Wiesz co, chyba mnie przekupiłeś.
Rok temu to się z jajka wyklułeś, nie? 17 raz, bo się zreinkarnowałeś jako jajko.
Okej.
A wiesz, co jest jeszcze crazy? Low day perfect.
Patrz, mam drugiego burka. No i masz przesrane w tej chwili.
Nie no, po lasach. No. Pójdź znowu idzie w górę.
Jestem nieśmiertelny.
Ale ci...
Dobra, patera.
Dobra, ale patrz to mleczar, patrz to mleczar. Patrz, co mam ze sobą.
<laughs> Ile ty masz psów?
To jest mój skład. Gdzie trzeci?
Twój gang.
Tu jest trzeci.
To jest chore.
Wszystkie mają mleczkowe obroże. No dobrze.
Elegancko sobie zrobię tutaj low taper fade. Mielcar, zostaw mnie.
Nie. Chyba że pójdziesz ze mną na film Minecraft.
Ej, patrzcie. Kto chce mlecza, bo ja mlecza ogólnie.
A, Darek mnie zostawił.
To prawda.
Shotgun. Jednak nie zostawił. No, dripstone.
<laughs> Chłopie, drip mam.
Dripujący kamień.
No jak to?
Dobra. Słuchaj, Rosa.
To jest ta rosa.
Musisz go zagryźć. Mamy pełen bas.
Bas.
Alka kurwa tras.
Dwa.
Jest!
Co? Nie no, dripstone.
Okej. Spadłem. Umrzyłem.
Jest!
Co?
Ja też padłem. To leżymy.
Wygrałem chyba. Tak? Nie żyje się?
Nie! Nie! Zróbcie to dla mnie. Pomścicie mnie.
Zdychaj, Esa.
Dobra, wiesz co?
No co tam?
Jeszcze się policzymy.
Ile muszę cię trzaskać, chłopie? Dobra, w końcu.